Na dworze jest minus 15 stopni. Sprawdzimy, jak nasza akumulatorowa piła będzie działać w takich warunkach. Akumulatorowa piła DCS-201BC Dual jest wyposażona w silnik bezszczotkowy oraz przekładnię, która zwiększa moment obrotowy. Wyposażona jest w automatyczne podawanie oleju, zabezpieczenie przed przypadkowym wyłączeniem, hamulec awaryjny oraz prowadnicę. Testować piłę akumulatorową będziemy na nowych 8-amperowych akumulatorach. Jak zawsze mróz nie stanowi problemu dla naszego narzędzia.